Witam wszystkich bardzo serdecznie tuż po o, ostatnim odcinku. I zajmiemy się teraz defowaniem tego pana.
And right where we want to go.
Wow, jakieś bufy są na nas rzucone. Nie wiem, to jest event, także wiecie, chcę za wszelką cenę wziąć udział i zobaczyłem właśnie po końcu tamtego odcinka, że kolejne coś się zbliża, znaczy, że właśnie event się zbliża, więc postanowiłem wziąć udział, a że jeszcze nie wyłączyłem programu do nagrywania, no to od razu nie, nie myśl, niewiele myśląc, zabrałem się za nagrywanie. Możesz giń i doskok, mistrzu.
That's the last of them. Why don't you keep watch and I'll poke around the ruins? The Seraph, thank you.
Just one more confirmation of how great I am.
Aha. No, to zaraz wbijemy level, miło. O, jump! A. Co to jest? A to jest nasze. Dobra, dobra, dobra. Eee, coś cię rozdupcyli. Hmm. Nie mam pojęcia nadal, jak się tam dostać, bo tak jak mówię, nagrywam tuż pod... Chociaż...
You will be broken.
Zmienimy sobie. No, w niebo strzeliłem. Zaraz właśnie tam może wstąpimy. A najpierw chciałbym zwiedzić o to, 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 to. No, ej, nocny. Zawsze trzeba pomóc. No może dostrzelę? Prędzej się zesram. O! Coś chyba ubiłem. Aha. Się piesek do mnie tepnął. W cudzysłowie. Jej, to tutaj.
Ho and below! The Windmill King wants to fight a dragon. Bring out the dragon!
Nie wiem, o co chodzi, ale...
You have met your Dragon.
What the f... Jeb, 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 jeb. Chyba się aktywowałem jakiś event, nie sądzicie? Przy którym nikogo nie ma. Ale głowy sobie nie dam. Dobra, chodź misiek, bijemy się, bo tu przyszłości nie dawaj. I chyba nie, nie... O, brrr, już coś kliknąłem, co nie trzeba by.
You bewitched me, you evil magpie!
Welcome to Big Tiger. Population new.
You're not a dragon!
No. Dziękujemy. O, what the fuck? Co to za mały smerf? Czekajcie, może to Polak. Coś napiszemy. Smerf? Okej, to pójdziemy sobie gdzieś o taką. Wow, a coż to takiego? Nie masz co dla robić, tylko skakać po tym. Otóż to. Patrzcie, jakie ładne widoki. No szczególnie trafimy. Ho, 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 ho. I patrz po... Puciu, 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 puciu. No dawaj, może go zbijemy. Dawajcie. No nie, nie. Trzeba za nim teraz skoczyć. <laughs> Dziu! O, nie w tą stronę. Ale teraz... Aha. O, aż się przewróciła kobieta jedna. A nie, nie, nie. To nie to. Dlaczego mam tak mało zwierzaków? Chcę kogoś jeszcze. Nocna furia to za mało. Ach, no nic, no nic, no nic. Żeby nie przedłużyć od tej... Chciałem przede wszystkim coś pozbierać. Wiem, że nie gustuję w, w zielarstwach, ale exp się zawsze przy...
Just one more confirmation of how great I am.
Chapaj sztyleta! Chapaj sztyleta lepiej. I... No nie trafiliśmy. No raz, zmiataj typie. I drz, drz.
Not my pet!
O, mój pet padł. Znaczy no.
Okej, okej, okej. Yy, śmigniemy sobie tutaj. Ja nawet nie wiem, ile mam nagrywamy.
Wake up! We're not done yet.
Co żeś ty mnie tak pierdolnął? Spadaj, stary! Chyba się kutwa z kimś pomyliłeś na rozumie, że ty chcesz mnie pokonać i mojego peta. No mi pierdyknął tak, że aż się nakryłem nogami. O! Drzewko trzeba ściąć. I chop. O, dwa. Chop. I chop. Dziękuję. <gasps> Ciu, ciu. What the fuck? Co to za gazela mode on?
Is it just me or am I?
Am I amazing? Ty, to jest niedźwiedź taki ten? Taki... Ale zajebisty, zajebisty efekt, tak w ogóle tego nie wiem. Nara. O, zwaliłem. Ty się bij tam, a ja sobie pokopię. Kopsa, kopsa, kopsa. I pusz, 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 pusz. Slap. Czy tam schab. Mm, dobry kierunek obieramy? Bardzo dobry obieramy kierunek. Może o to chodzi, żeby tych pod... Nie, nie o to chodziło, by się podniosło. I tyży, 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 tyży. Dlaczego oni się nawzajem napierniczają? Te zwierzęta to trochę tak śmiesznie, dziko.
Just one more confirmation of how great I am.
How great. Longbow. Już chyba stu, stu posłałem z tego longbowa. Co to samo do cholery jasnej? What the fuck? Stoi tak, taka biedna co nie, sarna. Jeb, dostaje ze strzał i tam leci. W przestworza. O, dzień dobry.
Can I help you?
Dobra, na razie się tak rozejrzymy, bardziej tutaj będziemy się rozglądać. Chciałem ost...
Welcome.
Wood plank. A.
O, zaznaczmy sobie tutaj spawn. To jakaś taka, taka wioska, prawda, taka... Takich, w cudzysłowie, dziobaczy drewna. I drz, drz, drz. Sprawdźmy tutaj potworachę, bo tutaj... No szału nie ma. W potworach. <gasps> Duczkawka mnie jak zwykle weźmie przy nagrywaniu i weź tu człowieku nagrywaj. Sorki. <laughs> O, dobrze, mam przy sobie jakiś, jakiś napój.
Is it just me or am I amazing? Hmm.
Od razu lepiej. Hmm. Śmigniemy sobie dalej. Pozwiedzajmy trochę, prawda, tego terenu tutaj y, Guild Warsowego. Tak właśnie patrzę na te, na te drzewka, to bardzo ładnie tutaj. I drz, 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 i a ty naraz stąd mi. Spike trap. I się możemy już napierdzieć. Widzicie, patrzcie ile posłałem naraz. Trzech. Bardzo dużo. Jak na mnie. <laughs> Raz. Co tak słychać? Tak. Chyba obok mnie jest właśnie. Hmm. Łowca. Łowca z pistoletem. Dzień dobry. Ludojung. Chcę, wiecie, popatrzeć trochę tutaj sklepu, bo tak się nigdy... Wow. O tak, o.
I like it here.
Leather bar. O, co to jest?
I need a new leather blanket before the baby comes.
So go hunt up a deer or a nice wolf. Fur blankets are always good.
I've tried. All the fighting has the animals spooked.
You don't think you could... Nah, that wouldn't be right, would it?
Double click to... Nie, coś kliknąłem i tak. I co to daje? What the fuck? Coś...
Chwila, chwila.
My wife is pregnant.
Wow, mam coś lepszego.
Again?
Hero. No.
I could outrun a centaur.
Nie, nie. Myślałem, że to jakieś inne. Dobra. Sprawdźmy sobie właśnie ekwipunek. Może coś, coś możemy założyć. Coś może ciekawego w cudzysłowie dropło. Nie no, może sobie coś włożymy. No i się upgrade'uje, prawda? No i dobra.
Many a mighty beast has succumbed to my might.
That reminds me. Did I tell you my wife is pregnant?
How does that remind you of your wife?
Coś chyba gadają o porodach jakichś.
Did you need something?
Nie, nie, nie. Dobra, bo my się tutaj już zagadujemy, a ja chciałem mniej więcej ogarnąć co i jak tutaj.
Welcome.
Wow! Mhm. Myślałem, że mogę jednego kupić. Nie wbiję tam? A yeah, daliśmy radę. No ale dobra, bo ja tutaj piętrzę rzeczy, ale będziemy kończyć, bo dzisiaj nic ciekawego nie zrobiliśmy, prawda? Bo na dziewięć minut ten odcinek trwa. Pewnie może na dziesięć minut trwa tylko. No ale nic. O, chociaż wiecie co? Nie, nie, bo boję się właśnie, że jest taki krótki. Jep, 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 jep. Na pewno go kiedyś ubiję, prawda? O, ktoś tu?
Not my pet!
Cholera, ktoś tu? Stawię tą pułapkę do cholery. A to jest za przeproszeniem gówniane. Możesz zgin. Brawo. Ktoś tu padł. Rewajwujemy cię. Expa tyle dostaniemy, czy więcej? Tyle. Uuu, mniej nawet. Mushroom. Mushroom, mushroom, mushroom. Ja chciałem jeszcze tylko przeczytać.
Hello there.
Czy to kurwa jakiś recovering jest ten? Trap, z tej pułapki niby. A, są rzeczywiście. No dobra, posz poszukamy sobie jeszcze tych trapów, bo to jest w miarę ciekawe, a przy okazji może sobie ubijemy jakiegoś guźca. Może nie guźca, ale coś sobie może ubijemy. Dlaczego ty na mnie tak skaczesz od razu? No, super. Dobra. Na razie się zmienimy. Możesz zgiń, ty frajerze.
Head down!
Nie, nie, na razie nie, nie doskakuj. Fuck, widzicie jaki mam stan? Staj, staj. Dodge, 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 synek, dodge! Oh, god damn it!
I'm bleeding.
Widzę, że ty bleeding. O, coś miłego. O, i event! O, no widzicie, opłacało się. Ha. Wow, ile osób tutaj idzie. O, będzie co, będzie co defendować. O, wow, ale ładna salwa. Nie wiem, wszyscy, wszyscy się na...
I don't know if to learn any of those moves.
Drz, drz, drz. Salwa! Podoba mi się właśnie takie defowanie kogoś. A co to jest ta strzałka? A, odska odskakujemy. I sweetnessko dostajemy. Rozumiem, rozumiem. Aha. <laughs> Nawet nic nie mogę tutaj zrobić, bo od razu... No. Wszyscy zostają zabijani. Ło! Orzesz ty w czwarte jądro! Oczywiście siódemka pomyli ci się z jedynką i już koniec, prawda?
Just one more confirmation of how great.
Ale bardziej mi się chyba podoba Longbow. Nie wiem dlaczego, jakieś takie mam uczucie do niego lepsze. Obrzygałaś tyle? Pięknie, dobrze, pięknie, pięknie, nabijamy sobie to. A niech już będzie. Strasznie mało D M G to zadaje. A patrzcie, patrzcie ile tutaj mamy tego.
Tyle już? Czy jeszcze gdzieś biegniesz? O yeah, jest coś. O, sześć ty! <laughs> Cofnij, cofnij, rozstawię pułapki. <laughs> To było dobre, cofnij, cofnij, pst, od razu. Nie, nie ma, nie ma padania. Znaczy, nie, nie, nie ma cofania. Od razu padasz na mordę. O, co to znaczy? Nie rozumiem zbytnio. Rozumiem, rozumiem. Wow, ile ludu, naprawdę, zobaczcie. No, duża kobita. No tylko malutka. No ten jeszcze mniejszy. Jakiś kurczak. No, dobra, zaczyna się już coś. Oczywiście padamy, czemu nie? No, oczywiście tak zawsze musi być. To jest <laughs> hasło naturalne. Już, już się do tego przyzwyczaiłem, że tak padam w tych eventach. Koleś glutka załączył. Dobra, wiecie co, ja się odsunę tak na, wszel na wszelki, nie wszelki. Rewajwujemy cię, synu.
Is it just me, or am I amazing?
Sarz. Dobra, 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 idziemy dalej, idziemy dalej. Mieliśmy kończyć, a już zapewne to dwadzieścia pięć minut trwa, a może i więcej. Ale nic, ciśnie, bo skiśniem. <gasps> Wydobyć, czy nie wydobyć? Hu, nie wydobędę. Jedź, jestem ciekaw za to, ile expo dostaniemy. Naprawdę powinniśmy dostać fest, fest. Jej, to już tutaj.
Once people see synchronized mauler trained by yours truly, I'll be even more famous than I already am.
Wow, mało.
I mean, the carnival's good and all, but this is a remarkable and spectacular sight. I know I'm going to tell my grandchildren about it. Everyone should. How often would you get to see this?
Nie wiem, ale ja idę wydobyć to, co trzeba. Bo Jezu, ile my przyszliśmy. Jak ja wrócę do domu?
Hopla! Au. Połamała się oczywiście czeka, ale czekajcie, dajcie mi spojrzeć. O, dużo trochę przyszliśmy. No nic, na pewno ja się cofnę i będę gdzieś tutaj łaził. To jest oczywiste. Dobrze. A teraz jeszcze spójrzmy ostatni raz na skille. No takiej, dobra, to jest zwykła strzałka. Mhm. Mhm. Nie podoba mi się. Wszystko ma gówniane D M G. Gówno D M G, gówno D M G, gówno D M G. A to jest to w ogóle gówno D M G. Tylko krwawienie, wszystko krwawienie, krwawienie, krwawienie. A tym opatrzcie. pięćdziesiąt sześć. trzydzieści dziewięć. To jakieś trzydzieści dziewięć też. Tu mało, bo to poison, to patrzcie, ile trwa ten poison. Tu też, y, chociaż tutaj nawet nie ma mało, a patrzcie, ile bleeding zabiera. Jeszcze slow. Nie, short bow nie jest dla mnie. Przepraszam, ale y, taka jest racja. Zdejmujemy short bowa i zakładamy longbow. O fuck, longbow. A ty tutaj ćpach. I ćpach. I, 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 i coś jeszcze mieliśmy przejrzeć inwentarz. To było tutaj coś. Dobra, ale już się przedłużam, teraz już na sto procent kończymy, także wiecie, co macie robić, komentować, oceniać, subskrybować, jeśli oczywiście chcecie, ja do niczego nie zmuszam, ale chciałbym... Dobra, nic już nie mówię. Cześć i